W sklepie marki PRO STUFF pojawił się nowy miecz świetlny. W porównaniu do swojego poprzednika jest nie tyle co większy, co ma większą moc świecenia. Nowy miecz posiada wrota, dzięki którym możemy ukierunkować światło. Posiada też dyfuzor, ale w tej wersji nie znajdziemy już grida. W obecnie panujących warunkach przy sztucznym oświetleniu moc miecza mam ustawioną na 70%. Temperaturę natomiast ustawię sobie na 3200 kelwinów. Przysłonę na f2, a ISO na 200. Czas zrobić zdjęcie, więc zapraszam Adama jako modela i działamy.